Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i w kolejnym odcinku, moi drodzy, na kanale, a dzisiaj przed wami, jak już widzicie po nazwie zresztą, jest i nasz You Laugh You Lose, czyli śmianko. Tak jest, moi drodzy, jak najbardziej. Dwie kompilacje od Unusual Memes, także Unusual Video, sorry. Yy, także fajnie, ponieważ jest to nasze takie ulubione, rzeczywiście, gdzie chłop robi po prostu dobry, dobry tutaj content, jeżeli chodzi o te kompilacje swoje, także oczywiście zareagujemy sobie na dwie. Póki co, raczej, wiecie, ciągle jesteśmy w grze i rzeczywiście zasady są takie, że nie możemy się śmiać, moi drodzy, jedynie robić sobie uśmiech jak chcemy, ale zero śmiania czy coś, czegoś takiego. Jak jakiś klip was rozśmieszy, dajcie znać w komentarzach, który, w jakiej minucie i ja wtedy z chęcią sobie zobaczę, moi drodzy. No i co, zostawcie lajka, suba, komentarz jak chcecie. Ja zaczynam już tutaj chodzić do roboteły, już się skończyły tutaj urlopy moje cudowne. A, wybaczcie, wyłączyłem w ogóle tutaj, o, o, wybaczcie, moi drodzy. Yy... I także w sobotę jedynie maksymalnie, jak, jak, jak już to będzie w sobotę stream, moi drodzy, Współżycie dwa, Half-Life dwa, żeby kontynuować tego Half-Life'ika, także jak ktoś będzie chciał, to zapraszam serdecznie, moi drodzy, a ja bez zbędnego gadania lecę z tym You Laugh You Losem, także let's go, moi drodzy, przyciszmy troszkę. Uuu. No ciekawe w sumie, dobre pytanie. O, o, ale parkurzysta. O.
Baby, I love you.
O! Okej. O, to jest ten Awawa cały. Ale wygląda cute. No kurde, no tak. O, tu, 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 tu. Mam nadzieję, że tylko jednorazowe. Tu, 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 tu. Oj.
Se esfriar aí. Segura, meu irmão. Aham.
Co on w ogóle próbuje zrobić? A wydostać się stąd, tak?
Eita, pô, o bicho é forte.
Rapaz, o Lindomar é um grande aventureiro.
Oj. Ała, no troszkę zabolało.
Staircases, cunts! Motherfucking bitch! Over fucking fucking T V! Fuck!
Po co się tak denerwować? Tylko telewizor, gościu, spokojnie go byś zniósł. Co tu się... To, bo? A ten co?
Wait, what? What have I done? Wait, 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 no, wait, what have I done?
A, okej. O, wow! Ale flipy! Wow! Młot kontra kurczę płaszczka, proszę państwa. Ciekawe. Oj. Ciekawe, kto jest w środku. Hmm. Myślałem, że jeden, przyznaję bez bicia. O! Kamery wcale tego nie zarejestrowały, co? What the fuck? O!
Damn.
O! Troszkę się zdenerwował piesek tutaj. Widzimy. Co tu się dzieje? Oj! Okej.
Tu le tiens? trois, deux, un.
On était cavalier, les gars, c'est important.
O, co to, o. Czy ja go widzę? O ja pieprzę, co jest? Siema. Jakiś ty duszy, o nie. Dubiel V dwa, moi drodzy, w pigułce. Au. To musiało lekko zaboleć. Oj, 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 oj. Sausage dog. Kakaraka. Oj, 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 oj. Dobra, ale jakoś sobie poradził. Było ciężko, troszeczkę pro... O. Ło! Kurczę, no to jest klasa tutaj, nie? Koteły to jo. O nie, sztuczna szczęka komuś wypadła.
The verses, and it was just like it came together pretty quick.
Kakaraka.
Who are you talking to?
You?
No, like, no, no, in the song.
Oh.
O. Oj. Oj.
Motherfuckers could never wait, bro.
Ciekawski koteł.
Y'all can't wait a week. But this is so beautiful, y'all. Welcome to New York. What the f?
Można i tak. Oj. No to chyba stracił kolega swojego tutaj plushie.
Yeah, you know that song uh Fireflies by um Owl City?
No. Mocno.
Oh my gosh.
Oj. Pobudka dla piesków taka troszkę. Niefajna, bym powiedział.
Они взбесились после него.
Okej. Oj. Lekko striggerowana.
Вот это крутая штука.
Oj. O, tu jaka. Oj. Nie pykło. O. I bekę mają z niej. No, to są mewy, moi drodzy. To są M-waye tak zwane. O, jaki fajny tutaj, no. Oj, oj. Oj, oj, oj. Ten pies don't give a fuck totalnie, nie? On ma to w dupie. Może friendly w sensie pewnie, ale oj. Jezusie Maryjo. Okej, to też było ciekawe, takie nawet... Ta szklanka, ten kubek pęknie w jakiś sposób pewnie. A nie, okej, nie wiem, co tu się stało, sobie nie zauważyłem. Oj. O. No tak. Co tu się dzieje? A to jest śnieg, okej. Oj. O ja pieprzę. Oj.
Like, I have my camera drawer right here, and then I have my spiritual drawer right here, which most people like don't know much about.
No cóż. Oho.
And then I actually don't remember what's in the oh.
Did hers get her cast off?
The fuck, Fanta?
Look, she oh, what you do?
O!
Yeah, you already know how it is.
Tak jedną ręką jest bardzo...
Look at that.
Oj, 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 do flip.
There's snow. There's snow on your cars.
Okej. No, ślisko trochę, kolego, no sobie wyobraź. Oj, proteza jeszcze mu w głowę uderzyła, mocne. Oho, tutaj Essa. Okej. Okej, to musi być ultra głupiego, wiadomo, bo to takie rzeczy nie ten. O, no i można, można. The fuck happened? Co tam, co to, co się stało w ogóle, ty? What the hell, bro? O! O! Ograł go. O! O! The fuck? The fuck? Holy moly, that's a big explosion right here. O. Okej. Mhm. Koleżanka się nieźle zdziwi chyba, jak zobaczy filmik, moi drodzy. A całkiem interesujące, nie powiem. Dobra, moi drodzy, lecimy z drugą kompilacją. Nie mamy, nie ma co się pieprzyć oczywiście. A czekaj, bo, się, bo to nie jest cofnięte, sorry. Się odpaliło chyba, kurde, bęben. O. Ło, no, no, elegancko. O. Oj, chyba za ślisko troszkę to jest. O. Nie co w głowie tacy ludzie mają, ale o. Okej. Oj, no. Cóż. Enjoy your...
Do you think you could get down off of the garbage can?
Poszło.
Please? Not into the
No tak. Oj, oj, oj. Uratował chyba to coś. Ale uratował, uratował jedzonko, chociaż tyle. Okej.
Okej, okej. Nie wiem, naprawdę nie wiem, moi drodzy. To ono się wypieprzy zaraz pewnie po prostu, czy nie? A, no, puściła się i okej, okej. O, jak se elegancko. Oj, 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 no jednak nie tak elegancko, jak myślałem. No to klasyczek tutaj, jeżeli chodzi o podcinkę. Jak ktoś jedzie wózkiem. O!
Oh, thank you. No problem. I appreciate it. How much are you?
Oh, no worries. The person in front of you paid for you.
Really?
Yeah.
Let's, let's keep this train going. How much are you for the people behind me?
Um, seventy-eight thirty-four.
Będzie twarz. A, nos, no dobra, no, no i close enough. Oj. Dlaczego tu jest jeden? Ło! Czy to Plankton śpiewał? Tak to brzmiało. Okej, takie, takie przejście w ogóle, ty. Zauważcie, normalnie klasa. O! No i piesek tutaj. Oj. O, widzę Minimana tylko jak coś tą muzykę.
Number I need to get. Hey, mama. Hey.
Oj, on nie chciał ewidentnie.
Luckily, I don't have to.
No, walka, walka.
You can save fifty pounds per person.
Oj, oj, oj.
That's two hundred pounds off for a family of four.
Coś tu nie wyjdzie. O! Ograł ich trochę. O kurczę, jakiś do tutaj akcja. O, to jest to takie, no. Oj. No trochę niefajnie. Nie wiem, kto tak na kręglach robi, moi drodzy. Byłem parę razy już, bardzo fajna zabawa, ale... O! To jest krab? Oj, no chyba.
So I got the fries, and then I have the peach mango and pineapple dum dums, and I have a bev.
O, ten bon jaki było tam słychać. Okej. Bratek żyje swoim życiem. O.
Fucking oats those are. Throw them away!
To się da uratować, proszę państwa, no spokojnie. O kurde, bęben, to kraksa ładna. Okej. Co, że trafi w tą, tak i iść. Tak, no.
Look at the size of my dessert, right? I got a sticky toffee pudding.
O, o kurde, jaki fajny pty, ptyś, to jest eklerek taki duży chyba.
Bruce Bogtrotter.
O, cię sunę, taki eklerek. Babcia tutaj jest lagowana lekko, ale... Oj, oj, o, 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 o. Okej. Można. Jak najbardziej. To jest krowa? No, jak najbardziej. Okej. O kurde, taki czangus.
Ale podniósł głowę. O!
Look, these snails like to be on the flower. Oh.
What the fuck? To jest ten król... O! No i królik wygrał. Oj. O, do flip! Emotkę użył. Ciekawe. Umiejętności. Co, shop jakiś? Nie widziałem co, ale obstawiam, że bardzo prawdopodobne, że shop. O, Munchkin. Ciekawe. O!
Like.
Co się dzieje? Nie, nie wnikam, nie wnikam. To był kot. O, pamiętam te kulki. O kurde. Głęboko troszkę. Chłop overreaktuje, ja nie wiem. O, okej.
Oh, oh, shit, shit, shit.
No w sumie ciekawe dość. Oj. No to... Jeszcze podciął tamtych na, na, na ten, na z przodu to byli. O. O. Nice, bro. Oj. O, to klasycznie. I teraz zaraz podejdzie na close. O, kurczę, jumpscare.
You're not meant to be able to jump.
Jednak od... O! Biedna Fredka, czy tam cokolwiek to było. Zagra... Zagraniczny mini Mike, ale tak trochę Big Mike bym powiedział bardziej. Big Mini Mike. Kurczę, tego co zwiewasz, ja cię pierdzielę. Okej. To się nie skończy dobrze, Scooby-Doo, uspokój się. O, co to jest? Śliwka? Taka chyba śliwka. To morela? W sumie. Cholera wie. Chicken nuggets? O. Trochę odważnie bym powiedział.
Let's go. Come on, come on. It's getting rough out there. Get in here.
Szczerze, ale...
Come on. Let's go.
O, to to znam, to, to znam.
Uh, okay, I guess you can come too.
I guess. O kurczę, to jak ja prawie normalnie. O! Koala. O, to jest śliskie drzewo koalo, niestety to się nie uda. Okej, moi drodzy, kompilacje były bardzo fajne, ale oczywiście ciągle jesteśmy w grze. Ponieważ jeszcze ani razu się nie zaśmialiśmy, to że już ta seria ma trochę czasu, moi drodzy. Także cóż mogę wam powiedzieć. Jeżeli w jakimś momencie wy się zaśmialiście, dajcie znać w komentarzu, łączcie za mój messenger. Dosłownie na koniec zaczyna spamić, także moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach, trzymajcie się do następnego i pa pa, siemano.